Cześć kochani, witajcie na kanale Baśniowa Kraina.pl. Zobaczcie, dzisiaj mam dla was jakie coś takiego jak... To jest coś znowu glutkowatego i to jest, słuchajcie, piłka Honky Donki. Chyba chcecie, żebym dla was ją przeciął, dlatego dzisiaj ją dla was nie my. Oczywiście no nie zachęcam do robienia tego w domu, ponieważ tam może być jakaś ciecz i wasi rodzice mogą nie być zadowoleni, że przecięliście swoje zabawki, bo oni nie mają pieniędzy, żeby kupić nowe, nowe, nowe i nowe. Ja to zrobię za was. O, poczekajcie chwilę! Wróciłem, dobra. Dobrze, bo widzieliście, już nie jest to zbyt łatwe. Spodziewam się, że coś tam może z tego wyciec. Więc przygotowałem sobie te nożyczki i te srebrne, ostre nożyczki, których używam do zdejmowania folii. Najpierw spróbuję ją przerwać. Czy ta włóczka jest tak mocna, że nie uda się jej przerwać? Chyba nie uda się. Ja na razie się nie poddaję. Nie chcę zrobić bałaganu, jak przerwę. Dobra. I najpierw zaczynamy od tych nożyczek. Ciekawe, skąd się bierze ten zielony kolor. Może tam w środku jest jakaś zielona ciecz, albo ten kolor jest tam poprzyklejany. Się robi biały tutaj, tak się zmienia kolor, jak tak ściskam. Chyba w środku jest biała jakaś ciecz, ale też sprawdzimy, jak to się dzieje, że ta piłeczka jest zielona. I najpierw zaczynamy od tych nożyczek. Tylko może przybliżę ustawienie kamery dla was, no, żebyście to lepiej widzieli. Ja za bardzo trochę tutaj przybliżyłam. Muszę to bliżej trochę. Muszę to bliżej. Tylko to bliżej, może tylko się może przybliżyć. Lepiej widzieli. A teraz spróbuję to tylko przybliżyć. Nie, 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 kamery, nie kamery. Dobrze, zaczynamy od tych nożyczek, wbijam. Trochę się boję. Dobrze. Może teraz zrobimy tak, że tak ściśniemy. Położymy to. I tak sprawdzę, czy nożyczki, te nożyczki. Może odetnę, żeby nie była taka piłeczka antystresowa. Temu uszy, temu te, dobrze. Tego, temu te. Muszę wyciąć mu uszy. Może odetnę te uszy. W tej piłeczce te uszy. Przecinam. Dobra.
I zobaczcie, Humpty Dumpty to tak naprawdę wygląda jak takie jajko, dlatego tak zrobiłem. Teraz można ją ściskać, dobra, już się stresujemy. No to dobra, przecinamy. Dobrze. No to dobra, przecinamy, kiedy my oddalić trochę. Nie wiem, czy to dobra. I teraz najpierw zaczynamy od tych nożyczek. Spróbuję to wbić, to tutaj. Trochę się boję. Tutaj może będzie łatwiej. Że wbiję może tak. Trochę się boję, tylko żeby nie narobić bałaganu. Dlatego proszę was, nie róbcie tego w domu. O, tutaj jest już takie małe nacięcie, także je wykorzystam. Nie je. O. Jednak to się nie udało, może teraz tutaj spróbuję. Dobrze, teraz może tutaj spróbuję, natnę, tutaj spróbuję naciąć. Może będzie to tu, a tak spróbuję naciąć. Może będzie łatwiej. Jak księżniczka, księżniczka. Tak to spróbuję. Nie udaje też się. No bo to nie jest łatwo, bo to jest taka właśnie mocna guma. Dobrze. Uch, udało się. Zobaczcie. Ciecz wypływa mi. Ciecz mi wypływa. Zobaczcie, i wypływa mi taka czerwona taka ciecz. O, ile tej cieczy jest tam. Może sobie kolejne nacięcie. Zobaczymy, czy się uda. Tak wylewam to. Trochę bałagan narobiłem. Teraz może sobie natnę trochę tutaj tymi nożyczkami. Sprawdzimy, co jest w środku. Ha, tak. Uch, tak, ciach. A, o! I po prostu ten kolor był taki namalowany.
Po prostu taki namalowany. Mam nadzieję, że to zwykła woda. Powącham. Taka. Gumowa piłeczka w środku ciecz. W środku ciecz. Trochę się olałem. Trochę może tym, trochę posprzątam. Muszę posprzątać ten. Powącham ją. Pachnie jest tak trochę słodko. I taka ciecz. Oddalę trochę to kamerę ustawię, nie żebyś to ucieczeli. Dobrze, jest. Ciecz zrobiona. Teraz idę umyć ręce. Poczekajcie chwilę. Dobrze, wróciłem. Niestety, film już dobiegł końca. Dobrze, więc zasubskrybujcie kanał, jeżeli niczego nie chcecie niczego żebyście niczego nie przegapili. A zobaczcie. I co na to powiesz, ta piłeczko? Och, ja mam tutaj, jestem taka fajna, że mogę tutaj zobaczyć. Może zdejmę z ciebie ten klosz, czyli pokrywkę z tego szłonka. Ciekawe, czy to jest tak, abyście niczego nie przegapili. Kiedy pamiętacie, że jak kiedyś no, otwierały, jakie kiedyś pokazywałem wam fabrykę kul musujących do kąpieli LOL Surprise, której jeszcze w Polsce nie ma dostępnej. Ha, dobrze. Pokryklasz zdjęty. Dobrze, dobrze. Ale już koniec. Zasubskrybujcie kanał, jeżeli nie chcecie niczego przegapić. I zostawcie łapkę w górę. I do zobaczenia. Pa, pa!